Halo, halo, śpiąca królewno, czas wstawać, pobudka.
Halo, halo. O, ojejku, ojejku, hejka.
Uważaj.
Co tu się dzieje? Ty, Kolorek, a gdzie, co ty tutaj robisz? Gdzie ja jestem? O co chodzi?
Witaj, witaj w moim świecie, jest to moja wyspa, gdzie mieszkam, słuchaj. Tutaj właśnie żyję razem z moją rodzinką. Tutaj jest, jak obok widzisz, mój domek, tutaj są moi bracia, tylko oni nie są dosyć przyjaźni, także ja bym ci radził na nich uważać, jak tam zauważysz przez szybę.
No.
I słuchaj, zostajesz tutaj uwięziona.
Co takiego? No ty chyba sobie żartujesz.
Ogólnie do rozwikłania jest tutaj bardzo fajna zagadka i dopiero po jej rozwiązaniu zostaniesz stąd uwolniona, ok? Możemy się tak umówić?
Dobrze, dobrze, słuchaj, ale najpierw ja bym chciała jeszcze pozdrowić swoich widzów. W takim razie dzisiaj bardzo serdecznie chciałabym pozdrowić Nikolę Karbir i Halinę Świder. Bardzo Was pozdrawiam, a jeżeli chcecie, aby w następnym odcineczku pozdrowiła Ciebie, wystarczy, że klikniesz subika z dzwoneczkiem, zostawisz łapeczkę w górę pod tym filmem i oczywiście musisz napisać komentarz pozdrawiam. A challenge dzisiejszy, łapeczek w górę to niech będzie 6200 i uwaga, w ogóle jak to się stało, że ja tutaj jestem. Ty, Kolorek, chodź tu jeszcze na chwilę, chodź tu, chodź tu.
Co jest?
No i co, ty będziesz tu ze mną cały czas, ja mam nadzieję, nie zostawisz mnie tu samej.
O co chodzi? Nie, słuchaj, ja uciekam, ja stąd lecę, ja mam swoje obowiązki, słuchaj, tam jest ogólnie mój wujek, może on ci coś pomoże, tylko on jest mało gadatliwy, nie wiem w ogóle, czy będzie chciał z tobą gadać.
Ale...
Jakbyś była głodna, to tutaj sobie możesz zrobić chlebek, musisz w ogóle tu przetrwać, nie jest tutaj tak łatwo przetrwać, masz zadanie do rozwiązania, musisz się w ogóle dowiedzieć, co to zagadka, a ja nie mam w ogóle czasu ci tego tłumaczyć, także spadam, na razie.
Ej, no ale słuchaj, no ty tak nie możesz robić, nie, no słuchajcie, ja zostałam tutaj sama, ja po prostu nie wiem, co ja mam teraz zrobić, ale chyba w pierwszej kolejności po prostu wezmę i zadzwonię do Gplaya, bo ja myślę, że na takiej wyspie ciężkiej mi będzie bardzo trudno, a z nim sobie pewnie poradzę, więc czekajcie, czy my mamy w ogóle jakiś tutaj telefon? Tutaj jest ten pan, ale on się tak dziwnie na mnie patrzy. O, czekajcie, tu jest telefon, to ja do niego zadzwonię, wybiorę numer. Raz, dwa, trzy, osiem, pięć, cztery, trzy, dwa.
Halo, kto mówi? W czym mogę pomóc?
Halo, Gplayku, mój ukochany, to ja do ciebie dzwonię. Słuchaj, zostałam uwięziona.
O, cześć. Co ty z jakiegoś dziwnego numeru dzwonisz w ogóle? Słuchaj, nie poznałem.
No ja wiem, bo słuchaj, muszę coś ci powiedzieć. Kolorek uwięził mnie tutaj na jakiejś wyspie. W ogóle jak tak patrzę dookoła, to nie wiem, gdzie ja się po prostu znajduję. Widzę tylko ocean, błagam, ratuj mnie. Tu jest tak kolorowo.
Słuchaj, dobra, poszukam tej wyspy, może znajdę tego cwaniaka kolorka i z nim sobie porozmawiam. Także trzymaj tam się, a ja niedługo może, słuchaj, wezmę enderperły i jakoś szybko się do ciebie przeniosę.
Dobra, dobra, to ja na ciebie tutaj czekam, okej? W takim razie, no dobra, no papa.
Dobra, pa.
Słuchajcie, niech ten Gplayek mój tylko tutaj doleci, bo ja po prostu powiem wam, że no cykam się trochę tego. O, to ty już jesteś.
Wow, siemanko, siemanko, jak w ogóle szybko to znalazłem, słuchaj, wystarczyło, że parę pereł rzuciłem i w ogóle to jest nie tak daleko od naszego miasta, wiesz?
Naprawdę? To aż tak łatwo. Słuchaj, w ogóle kolorek, ja się tu obudziłam na tym łóżku, tam kolorek mnie obudził. Ja nie mam pojęcia, w jakim cudem ja tutaj jestem. Wiem, że jest tutaj bardzo dużo zagadek do rozwiązania, więc myślę, że musimy to wszystko przejść. Wiesz?
Ty, a kto to tutaj jest w ogóle? Słuchaj, w tym domku ktoś jest. To jest tutaj chyba rodzina kolorka mieszka.
Tak! Ty!
Patrz, w ogóle wszyscy są kolorowi.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, słuchaj, słuchaj.
Ty, a no co jest, co jest?
A widzisz tego pana? To jest od niego ktoś z rodziny, ale on jest bardzo małomówny.
No?
A może on też ma jakiś sekret w sobie, co?
Czekaj. Czekaj, zagadamy z nim. Dzień dobry, proszę pana.
Dobra.
Ty, w ogóle on jest handlarzem. Zobacz, w ogóle on tutaj chce nam coś sprzedać.
Tak? Czekaj. A!
Chce sprzedać nam nożyce i on ma tajny kod do domu.
No. Kod do domu. <gasps> Czyli to oznacza, że jak damy mu, to dostaniemy kod do tego domku i będziemy mogli tam wejść.
Ty. 5 emeraldów. Będziemy musieli mu dać 5 emeraldów i dopiero wtedy się tam dostaniemy. Ale czekaj, bo tutaj w ogóle coś jest. Zobacz, tutaj jest jakiś parkour, a na końcu jest skrzynia.
Pokaż. O.
Może tutaj się przedostaniemy, co? Dasz radę tutaj to przejść?
Dobra, no. Tak, powinna, myślę, że bez problemu. Ja sobie ze wszystkim poradzę i tutaj to przejdę.
Uważaj, bo tutaj na końcu są kolce, żebyś tutaj nie wpadła. Okej, dobra.
Opa, haha, udało się.
Zobaczymy, co tutaj jest. Dawaj.
Dobra, słuchaj, tu jakie są w ogóle fajne rzeczy, kolorowe strzały.
Ty. Skrzynka jakaś jest. Dawaj, bierz tą skrzynkę, zobaczymy, co to jest. Coś tam może będzie napisane, co?
Książeczka tutaj jest.
No to mówię, weź ją.
No dobra, no to słuchaj, to czytam. Czy widzisz guzik umieszczony na ścianie wyspy? Ustrzel go, a na wyspy pojawi się wiadomość, wskazówka. <gasps> Czekaj, czekaj, musimy to sprawdzić, gdzie to w ogóle jest. Ty, słuchajcie, ja to widzę, to jest tutaj.
Ty.
Czyli co, muszę tam ustrzelić to?
No jest tutaj. Ej, tutaj, czekaj, czekaj, tam na dole też jest guzik, widzisz? Dwa są guziki, jeden jest na dole, drugi jest na górze.
Ty!
Czekaj, w ogóle byśmy byli w stanie ustrzelić to z łuku. Dawaj, może weźmiemy łuk. Patrz, tutaj mamy jeszcze jakieś kolorowe rzeczy.
No.
Ty, jest na przykład tarcza kolorowa, drabinka.
Drabinka.
Ja nie mogę i kompas mam, on nam może wskaże drogę.
Ale GPlay, słuchaj, ty widzisz, ile tutaj jest jakichś różnych rzeczy.
No.
Tam są jedne drzwi, tu diamenty, tu wszystko.
Są emeraldy.
No.
Naszym celem, słuchaj, są emeraldy. Będziemy musieli je zdobyć, ale chodź na początku, zgodnie z tą instrukcją, trafimy w ten guzik. Dawaj, dasz radę ustrzelić któryś z guzików? Może najpierw ten na dole, co?
No, czekaj. A może ten na górze najpierw, co?
No to dawaj, no to dawaj.
No dobra, no to poczekaj. To będę tak. Ej, no przecież ja nie wzięłam łuków. Już je biorę.
Strzał, masz strzały ogólnie?
Tak, czy strzał nie wzięłam. Dobra, i hop. Myślisz, że się udało?
Dobra. Ty, czekaj, tam widzę, na górze pojawiła się jakaś książka ogólnie, ale to później zobaczymy.
Czekaj, czekaj.
Choć jeszcze ustrzelimy, słuchaj, tutaj ten na dole guzik.
No.
Dawaj, strzelamy razem. Może nam się uda, okej, hop.
A, to on aż tak daleko tam jest, dobra.
Czekaj. No.
Hop. <gasps> Ty, to ja?
<gasps>
To ja tak trafiłam? Ja nie mogę.
Ty, słuchaj, tam była jakaś pułapka, tam rozsadziło. Dobra, chodź, słuchaj, wracamy. Ja tutaj w ogóle mam też drabinki, to ci pomogę, słuchaj, tutaj ustawić, żeby ci łatwiej było wracać. Chodź tam wracamy i zobaczymy tą wiadomość, która tam wyskoczyła. Po tym jak, słuchaj, trafiłaś właśnie na tamten guzik.
No, ty, a co jak, słuchaj, a co Jak przeze mnie teraz ta wyspa się w ogóle zarwie? Ja nie wiem, co to się stanie, taka dziura wielka.
Nie wiem. Trochę zniszczyliśmy fundamentów. Dawaj, bierz, słuchaj, tą książkę, zobacz, co tam jest napisane i będziemy musieli rozwikłać.
Dobra, dobra.
Tutaj jest jakaś chyba zagadka do rozwikłania, co?
No, to ty się chowaj za tą tarczę. Dobra, ja czytam. Za domkiem znajduje się skrzynia. Musisz zdobyć 10 kolorowych kryształów ukrytych na wyspie i wrzucić je wszystkie do skrzyni. Dopiero wtedy będziesz mogła się stąd wydostać. Powodzenia! Dawaj, idziemy do tej skrzyni, co?
Czekaj, czyli w ogóle naszym zadaniem jest zdobycie 10 kolorowych jakichś kryształów, tak?
Tak, tak.
Czyli czekaj, tutaj jest.
O.
Wrzuć do skrzyni 10 kolorowych kryształów. No skrzynia jest pusta. Słuchaj, ty, tu jest jakaś drabinka na górę, na dach.
Mhm. Tak? A czekaj, a no to czekaj, to ja tam wejdę.
Zobacz, w ogóle widziałaś?
Boję się tylko, żebym po prostu tutaj nie spadła.
Można się tu dostać.
Czekaj, czekaj, no.
No.
Ty, czekaj, patrz, tutaj jest w ogóle takie wgłębienie, może to otworzymy.
Ty!
Jest! To ja wezmę tego diamenta, dobra?
Ty, pierwszy kolor... Ja w ogóle kolorowa skrzynka. No nawet nie wiedziałem, że takie przedmioty istnieją, słuchaj.
No. I zobacz, że ona się tak kręci kolorkami dookoła tak cały czas.
Dobra. No.
Dobra, czyli GPlay, słuchaj, pierwszego mamy, teraz kolej na następnego.
Słuchaj, w ogóle potrzebujemy wydobyć te emeraldy, a żeby je wydobyć, potrzebujemy mieć kilof minimum ironowy.
Uuu.
I ja nie wiem, jak my to zrobimy. Tutaj w ogóle jest chyba do produkcji, słuchaj, tego cobblestone'a. Może zrobimy po prostu drewniany kilof na początku i ten.
No, widzę. Dobra, to weźmy to drewno i jeszcze może ja tutaj z góry będę to robić. Oj, tylko tą książką to troszeczkę tak nad tobą.
Później, słuchaj, tam chyba było żelazo i były diamenty, prawda? Dobrze tam widziałem?
Tak, tak, prawda, doskonale mówisz.
Dobra, czekaj, tutaj stawiam ten crafting i robię kilof.
Oj, czekaj. To słuchaj, to ja może jeszcze tego drewna trochę tutaj wezmę nakopię, co?
No to dawaj, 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 nakop, a ja zrobię kilof i zaraz będziesz...
Ty, GPlay, chodź tu, szybko, dawaj do mnie.
No? Co jest?
Tu jest kolejna skrzynka diamentowa. Czy nie diamentowa, taka kolorowa, ona się tak mieni.
Dobra, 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 to dawaj, bierz, bierz, bierz ten.
No, jest
Może już uważaj tylko, żebyś do lawy nie wpadła.
tutaj kolorowy diamencik. O, dobra.
Dawaj, może już zanieś je tam do tej skrzynki, już dwa będziemy mieli, słuchaj, z głowy.
Dobra, to ja wezmę i ja to zaniosę. Tylko czekajcie, ja muszę mi się tak udać, żebym ja tylko tutaj nie wpadła, żeby było tak ostrożnie. Dobra, czyli jednego tutaj damy, drugiego, czyli jeszcze troszeczkę nam ich brakuje. O, a tam kury są na dole. Ale dobra, najpierw muszę Gplayowi pomóc, żeby on tutaj sam wszystkiego po prostu nie robił. Aczkolwiek coś tutaj czuję, że się jakbym tak zablokowała. GPlay, i co? Jak ci idzie?
Bierz kilof, bierz kilof i wydobywaj kobla.
No mam.
Szybko, szybko, dawaj, działamy. Musimy jak najszybciej się stąd wydostać. Tutaj jest cobblestone, słuchaj, to jest chyba po prostu taka farma do robienia cobblestone'a.
No.
Także kop cały czas, no stój i kop, dawaj.
No.
Musisz wydobyć 3 minimum, dawaj.
Dobra.
Niszcz, niszcz, niszcz.
Raz.
Nie, nie, nie wchodź tam, stój w miejscu, bo cię lawa zaleje.
Dobra. Dwa.
Okej.
Dawaj.
I teraz dopiero mam dwa.
Dawaj, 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 dawaj.
Mam trzy, mam trzy, słuchaj, mam trzy. Jeszcze mam kopać?
No dawaj, dawaj, bo musimy tutaj zdobyć tego irona. Trzy wystarczą ogólnie. Dobra, tutaj jest iron.
No.
Słuchaj, także dawaj, ja szybko zrobię kill off, a ty tutaj już się przekopuj. On jest tutaj, o, na tej wysokości, tutaj kop i dokop się, o, tutaj nawet się już dokopaliśmy.
Tutaj?
Dawaj mi, daj mi ten cobblestone, to ja zrobię już kill off, żebyśmy mogli to w ogóle wykopać.
Dobra, czekaj, już ci rzucam. Ale powiem wam, że ja uwielbiam takie rzeczy, że cały czas coś się dzieje, musimy tutaj coś robić. Po prostu jestem mega zadowolona, więc dobra, kopiemy. I hop. Tylko to chyba, wiesz co, GPlayku, to mi tak...
To tym kilofem.
O właśnie, tym, tak mi się...
No po to kopaliśmy cobblestone, nie? Żeby wydobyć teraz to tym kilofem i teraz będziemy to mogli przetopić, a ja idę zdobyć więcej cobblestone'a, bo musimy zrobić, wiesz co, piecyk.
No tak, tak.
Dzięki piecykowi przepalimy to i wydobędziemy te emeraldy i będziemy mieli kod do wejścia do domku.
Dobra, to ja tu wszystko będę zbierać.
Jestem ciekaw w ogóle, czy ci ludzie będą do nas przyjaźnie nastawieni, nie?
O! Ja też jestem tego bardzo ciekawa, tylko wiesz co? Będzie mały... Ups, spadło mi tam. A nie, mam tutaj, tutaj, dobra. Tylko wiesz co, bo jest taki problem. A nie, ja sobie, wiecie co, sama poradzę, nie będę musiała Gplaya prosić po prostu o pomoc. Słuchaj, wykopałam, mam ich 9, dać ci je teraz?
Słuchaj, wiesz co, włożysz się zaraz do piecyka, bo ja już tutaj mam kobla 6, to jeszcze dwa potrzeba i będziemy mieli piecyk, będziemy opalali go drewnem, przepalimy to i będziemy mieli kilof, zdobywamy szybko emeraldy i lecimy, nie?
O, super.
Dobra, poczekaj.
Tak, tak, dokładnie. Ale ten pan się cały czas tutaj tak patrzy i patrzy, wszystko obserwuje.
Dobra, jest piecyk. Słuchaj, dawaj, wkładaj tam do piecyka na górę, na górne pole żelazo, żeby się przetapiało.
9.
Dobra, przepala się. Potrzebujemy ich trzy sztuki i słuchaj, musimy teraz namierzyć emeraldy.
Dobra. Dobra.
Gdzie one są? One są, słuchaj, bardzo w ogóle jakbyśmy tutaj kopali na dół, to byśmy byli w stanie je wykopać.
No, to byśmy się dokopali tam, wiesz?
Tak, tylko musimy ogólnie zrobić tutaj takie schodki, żebyśmy mieli później jak wyjść. W ogóle właśnie przydałyby się nożyce. Ten pan też widziałem, że sprzedaje nożyce, a nożycami można szybciej kopać, prawda?
Tak, za jednego emeralda.
W ogóle ten. Ty diaksy też znalazłem. Tutaj są też diaksy, no.
To... O, no to super, to trochę ich tam wykopać? Wykopać tego jednego?
No słuchaj, nie mamy kilofa, to tylko będziemy musieli wykopać je kilofem tym, który właśnie zrobimy zaraz z żelaza, bo będziemy dopiero po przepaleniu tych trzech sztabek zrobić w ogóle ten kilof. Dobra, tutaj już mamy dostęp do emeraldów.
No tak, tak.
Chodź, teraz już pewnie się sztabki przepaliły, to ja ci za momencik zrobię kilof i wykopiesz nam jak najwięcej emeraldów, minimum 5.
O, boję się, że po prostu stąd spadnę, bo to takie urwisko ogromne jest. Dobra, ja już stąd wyszłam, już idę do ciebie.
Dobra, drewno jeszcze potrzeba, słuchaj, na patyki i już będzie dostępny ten kilof. I polecisz szybko po emeraldy i kupisz od tego pana tą książkę, żebyśmy wiedzieli, jaki jest kod, ok?
Dobra, dobra.
Możemy się tak umówić?
Tak, możemy się umyć, to daj mi tylko to, w czym mam wykopać te emeraldy i już będę tam lecieć.
Dobra. Dobra, trzymaj.
Dobra.
Ironowy kilof mamy zrobiony, możemy też zrobić, słuchaj, jakieś sobie tutaj nawet mieczyk ironowy już, albo diamenty też będziesz mogła też diamenty tym kilofem wykopywać, także wiesz co.
Dobra, to słuchaj. Dobra, to ja idę. Trzymaj za mnie kciuki, żeby mi się po prostu udało. I... O, słuchajcie, mam jednego diamenta. Mam następnego.
Ja nie mogę, ale GPlay będzie ze mnie zadowolony, wiecie, naprawdę. Tak się cieszę, że to mi się udało po prostu zrobić.
Dawaj, robimy diaksowy mieczyk robimy, co? Daj mi diamenty.
Dobra, możemy też to zrobić, no.
Dobra, i 5 emeraldów, pamiętaj, albo nawet 6, bo wtedy kupimy sobie jeszcze nożyce od tego pana.
Tak. <gasps> Spadł mi jeden!
Dobra, nieważne, jest tutaj chyba sporo. Ile już masz?
O właśnie nie wiem, bo tak mi się tam chyba zapisują troszeczkę dalej, wiesz?
6 wystarczy. No dobra, to 6 wykop i dawaj, lecimy i kupujemy tą książkę i wbijamy tam do tego domku, zobaczymy, co tam jest w ogóle. Dawaj, dawaj.
Dobra, no to i w takim razie ja już tutaj do ciebie idę, tylko czekaj.
To idź do tego pana, w ogóle co to jest, ktoś z rodziny jego? To jest jego tata, czy kto to jest?
Tak, to jest jakiś wujek, on tak mi powiedział, to jest ktoś od niego z rodziny, ale on jest bardzo małomówny.
To kupuj, kupuj, kupuj od niego, słuchaj. Wiesz co, jak klikniesz na niego prawym, to złap tą rzecz, którą chcesz wziąć po prostu i do swojego ekwipunku przenieść i już, słuchaj, będziemy mieli to i zgadniemy kod.
To tak. Dobra, no to tylko ja muszę zrobić jeszcze to i od niego biorę już tą książkę i to. Gplayku, mamy już to zrobione. To co, to otwierać tą książeczkę od niego i czytamy?
No dawaj, otwieraj, otwieraj.
Dobra, kod do domu 7878. Ty, jakie proste, że my tego nie zgadliśmy w ogóle. To słuchaj, to co, to może ja już wbiję te numerki tutaj, tylko wiesz co, ja się trochę...
Słuchaj, ogólnie nie ma się czego bać, myślę, że sobie poradzimy, to są jakieś małe tutaj knypki bracia tego kolorka, myślę, że nie są straszni.
Tak? No to dobrze.
Dawaj, wpisuj kod i słuchaj, ja...
Dobra.
Albo czekaj, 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 czekaj.
Tak.
Może zrobimy w ogóle kilof, co? Diamentowy, by się przydał nam.
No dobra, no to ja ci dam te diamenty.
To dawaj diaksy.
Daję ci je, proszę, ja mam ich akurat 4. Nie wiem, czy to wystarczy, czy nie.
O, to słuchaj, mogę w takim razie zrobić dla mnie mieczyk i dla ciebie.
Może w sam raz.
Akurat starczy na dwa miecze.
O, no to super.
Także trzymaj. Mamy dodatkowo ten łuk, wiesz co, w razie co zostały ci jeszcze jakieś strzały, mi zostały dwa strzały.
Tak, ja mam jeszcze 5 strzał.
Ty, ale w ogóle wiesz co, ja jestem głodny trochę, także może w ogóle...
No ja też.
Ile masz głodu? Ile masz tam głodu?
No, jedno tylko mi, jeden głodzik mi zabrało.
Zabrało ci trochę?
A co byś mi dobrego mógł zrobić?
Dobra, to ja tutaj szybko zasadzę.
No.
Musimy tutaj, wiesz co, też przetrwać.
No dokładnie.
Będziemy musieli tutaj pola uprawne. Wiesz co, no jedyną opcją na ten moment to jest chlebek. Mogę ci zaproponować chlebek. Chcesz chleb?
Dobra, to zrób mi chlebka, a ja podejdę tutaj do tej wody i się napiję.
Dobra, trzymaj. Trzymaj.
Ale dobre. Dobra, daj mi ten chlebek.
I ruszamy, słuchaj.
To czekaj tylko, ja tylko chleb sobie zjem, bo mam tutaj już za dużo rzeczy.
Ruszamy do tego domku.
Wezmę tylko szybko chlebek. Niam, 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 niam. Ale Gplayku, jaki ty po prostu przepyszny ten chlebek żeś mi zrobił.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Koniec tego gadania.
Dobra, 7, 8, 7, 8.
Czas tutaj na poważne.
Wchodzimy!
Siemanko, ziomki, co tam u was? Ej, oni nie są przyjaźnie nastawieni, oni nie są w ogóle przyjaźnie nastawieni.
Cześć! Ty, no to, ojejku, to mówiłam ci, jest!
Tylko uważaj, żebyś mnie...
W ogóle udało się!
Dobra.
Udało się z tym jednym.
Dobra, dawaj.
Ja nie uda... Ty, w ogóle zobacz, diamenta znalazłam. I tu jest kolejny jeszcze diament.
Ty, bo to z nich to wypadły. Ile już masz?
Ty, no to w takim razie wychodzi na to, że teraz mam 3, a tam daliśmy 2, czyli mamy razem 5 teraz diamentów.
No, czyli jeszcze 5 nam pozostało.
Tak.
Ty, tutaj jest, patrz w ogóle skrzynka i tutaj są przedmioty w ogóle z kolorowymi rzeczami.
Uuu.
Może ja bym wziął, słuchaj, buciki i spodnie ubrał na siebie, a ty górę, bo wiesz co, bo to i tak na płetwę ci nie będzie pasować, prawda?
Dobra. No, też tak sądzę. To ja sobie teraz to ubiorę. Czyli tutaj sobie ubieramy hop i hop. No i słuchaj, Gplayku, jak wyglądam? Podoba ci się? <gasps> Ole, jestem ładna!
No.
Ho, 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 ty, <laughs> jak ty śmiesznie wyglądasz, <laughs> haha.
Nieźle.
Ja nie mogę.
Słuchaj, ogólnie tutaj w ogóle jest jakaś klapa, widzisz, która prowadzi na dół. Jak tam z twoim życiem? Masz zregenerowane już życie? Idziemy dalej?
No możemy iść. Troszeczkę mam tutaj serduszek, więc chyba myślę, że jest okej.
Dobra, to schodzimy na dół, zobaczymy, uwaga.
No dobra, to schodzimy na dół. Ja w razie czego od razu taka uzbrojona, jakbym miała kogoś atakować od razu.
Ty, tutaj jest jakieś więzienie w ogóle.
A o co tu chodzi? Ej, czekaj.
Widzisz, tutaj jest ktoś uwięziony. Co jest?
Czekaj. Tu ktoś stoi, tam ktoś stoi. Ty, nie wiem, kto to jest, może tego strażnik, co?
To jest jakiś ochroniarz chyba, wiesz co? On go pilnuje. Może ja sobie jem chlebek, słuchaj, i może z nim zagadam.
Dobra, to ja sobie też szybko jeszcze zjem chlebka. Niam, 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 niam.
Przepraszam, o co tutaj jest grane? Jak tutaj mamy zdobyć następne 5 tych? Ej, on mnie zaczął atakować.
Ty!
O nie, uwaga, uwaga.
Pomogę ci.
On jest mocny, on jest mocny, dawaj go.
O ja!
O nie, o nie, o nie, mam mało życia, mam mało życia.
Dobra. I hop, i hop, i hop.
Dobra, jest.
Jest! Ty! Wyleciał kolejny diamencik!
I wypadł następny.
Czyli teraz mam 4, czyli razem mamy równo 6 teraz diamencików. Ale super, piona!
O, patrz, jeszcze wypadła dźwignia. Ała, ty, została mi dwa serduszka, wiesz co, Lumi, teraz to przesadziłaś. Prawie mogłabyś mnie pokonać.
Oj. O nie, przepraszam.
Ty.
Czyli to jest dźwignia, tak myślisz, że do tego pana, żeby go uwolnić?
Ty. Dawaj tutaj może na górze, tam wiesz co, od tamtej strony daj na górę, no.
Tu? Tutaj? I otworzyć?
I słuchaj, i otwórz przejście do niego, no. Dawaj.
Cześć! Ej, ale chodź no tu. Ja się boję pierwsza do niego wejść, to może ty pierwszy do niego wejdziesz?
To jest jakiś więzień, słuchaj, ja z nim się w sumie boję gadać. Może ty tam z nim zagadaj, co?
Ja też. No dobra. Dzień dobry, a co pan tutaj robi? Bo pan chyba więźniem jest taki w paski ubrany. Wie pan co, bo ja bym potrzebował...
Słuchajcie, dziękuję, że mnie uwolniliście.
Co?
Ja w ogóle mam tutaj rozwiązanie waszego problemu.
Naprawdę?
Mam kartę, która prowadzi do skrzynki, do tunelu, dzięki któremu będziecie mogli zdobyć resztę diamentów, ale jestem bardzo głodny, musicie mi znaleźć, zdobyć szybko z 6 kurczaczków, wtedy wam dam tą kartę, ok?
O! Dobra, dobra, to a wiesz może gdzie takie kurczaki znajdziemy, bo ja tu pierwszy raz jestem.
No rozejrzyj się tutaj, na pewno znajdziesz bez problemu.
Dobra, to ja cię na chwilę zamknę, żebyś ty mi tu nie zwiał i mnie nie zrobił.
Dobra.
No dobra, ty, GPlay, to w takim razie musimy znaleźć 6 tych kurczaków.
Słuchaj, mi ogólnie nie wiem, czemu można ufać, mu dziwnie z oczu patrzy, ja w ogóle jestem trochę głodny jeszcze.
No ja widzę, takie fioletowe trochę ma.
A ty jak tam z głodem? Spoko masz?
No, Ja mi tylko jeden głodzik spadł, ale w sumie jest okej. Ale wiesz co, to może znajdziemy te kurczaki, żeby tutaj wejść. To tu są jakieś drzwi.
Dobra, czekaj, tutaj patrz. Tu są jakieś drzwi, a tutaj jest zabezpieczony właśnie na kartę. On chyba mówił, że ma tą kartę, żebyśmy przedostali się tam dalej.
Tak.
Okej, dobra.
Ty, no przecież ja widziałam. Ja wtedy jak poszłam sobie na spacerek dookoła, o ja cię, żebym ja tylko tutaj... Oj, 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 praktycznie tu trochę wpadłam i się ukłam. Więc tutaj mamy te kurczaki. Czy to co? Weźmiesz?
Trzymaj chlebek, słuchaj, weź sobie chlebek, jak jesteś głodna.
Dobra.
Ile on chciał tych kurczaczków dokładnie?
Sześć kurczaków, sześć kurczaków. Ja sobie teraz będę jadła.
No to dawaj.
Niam, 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 niam.
Ty czekaj, bo tu chlebek położyłaś. Kurczaczki, siemanko, potrzebujemy trochę mięska świeżego, także jeśli byście byli tacy mili.
O.
Słuchaj, uciekają, uciekają, nie daj im uciec, nie daj im uciec.
O! Dobra.
Uważaj. Dobra. Ile masz? Ja mam 3 kurczaki, 4.
Ja mam 4.
Dobra, no to trzymaj.
Czyli wychodzi na to, że mamy, okej, że będziemy mieć dla niego o, nawet za dużo mam tych kurczaków.
Dobra, to idź z nim tam zagadaj, idź z nim tam zagadaj i weź, żeby tą kartę nam dał, żebyśmy tam się dalej przedostali, co nie?
Dobra, dobra.
Uważaj, bo tutaj są kolce.
O nie, o nie. O, a znowu się ukłam, ale dobra, już teraz sobie dam dobrze raczej radę.
Dobra.
Proszę pana, ja tutaj wróciłam, ja otworzę. Wie pan co? No wychodzi na to, że już mam nawet 14 kurczaków. Mogę panu dać, ale kartę bym chciała.
Dobra, dawaj mi pani 6 kurczaków i kartę pani już daję. Wystarczy tutaj ze mną kliknąć na mnie prawym.
O, dobrze, już ją biorę, więc jesteśmy chyba ugadani, że w takim razie panu podziękuję, ale wie pan co?
No, dziękuję, że mnie uwolniliście ogólnie, bo tutaj byłem schowany cały czas.
Haha, <laughs> nie. No ja wiem, ale niestety musiałam pana zamknąć i niestety dalej pan jest w więzieniu, <laughs> a tak pana zrobiłam, ale za to ma pan co jeść.
Oż ty!
No dobra, GPlay, słuchaj, ja się boję, że on zaraz weźmie.
Ej, nie, Lumi, wiesz co, może go uwolnimy?
Co?
Czemu w ogóle ty taka jesteś? Może wiesz co, on tutaj spędził całe życie, a warto by było, wiesz co, mu pomóc.
No w sumie racja.
Zostawmy mu otwarte. Dobra, dawaj tą kartę, otwieraj te drzwi, zobaczymy, co tam dalej jest.
No dobra. Jest! Chodź, chodź szybko, idziemy.
Dobra, działa.
Ty, słuchaj, ty może ty pierwszy weź pójdź, co?
Dobra, gdzie to prowadzi?
Bo ja się troszeczkę boję tutaj iść.
Czekaj, tutaj są w ogóle jakieś wrota, zobacz, takie o, przesuwne.
No.
Okej, ty, o nie, tutaj słuchaj, znowu są takie przeszkody.
Czekaj, ojejku.
Cyk, cyk.
O ja cię.
Okej, no i jest jakaś skrzynia w ogóle. Jest jakaś skrzynia, także chodź do mnie, idziesz?
Tak? To czekaj, no.
No, zobacz.
O, poczekaj, kliknę w nią. I mamy diamencika.
Jest, jest kolejny.
Czyli mamy 5, czyli razem teraz mamy w sumie 7 już diamentów, czyli zostały nam teraz już tylko 3 diamenciki. Musimy je znaleźć.
No.
O no, no, GPlay, no coś ty zrobił.
Ty.
No nie możesz tak robić.
Dobra, mogę cię pyrgnąć, słuchaj, żebyś dalej poleciała, jak sobie nie dajesz rady.
Jak...
Ty, słuchaj, a pamiętasz ogólnie na początku samym, jak kliknęliśmy ten guzik i tam zostało wysadzone, to tak jakby było tutaj pod tym pomieszczeniem, co nie?
No. Tak. No, to byśmy...
Dawaj kartą, otwórz, kliknij na ten.
Dobra, to byśmy musieli tam w sumie się tak trochę jakby co dokopać, wiesz?
Tak, tak jakby to tutaj było. A ty kupiłaś w ogóle te nożyce od tego pana?
No jasne, że kupiłam, tylko mam tu emeraldy jeszcze, troszeczkę więcej mi ich zostało. To To co, to ty.
Dawaj nożyce, bo nożycami się dobrze wełnę wykopuje. Ała! Chcesz ty kopać?
A, no nie chciałam. No, to ja mogę trochę pokopać.
Dobra, no to jak chcesz, to kop, tylko nie pod siebie, nie pod siebie.
Ty, fioletowe te. Oj, niestety.
Nie, nie kop pod siebie, słuchaj, bo zaraz wpadniesz do jakiejś lawy albo gdzieś tam. Słuchaj, musisz uważać. Ja tutaj też robiłem takie schodki, a ty to widzę tak robisz, żebyśmy cię nie mieli jak się przedostać.
Ej, Gplay, a uratujesz mnie, bo ja teraz nie będę miała stąd jak wyjść, to może ja ci dam...
O!
Co?
Czekaj, znalazłem, przekop się tutaj.
Tak?
Znalazłem to przejście. Tutaj. Dobra.
Jocie, zobaczcie.
Widzisz? Ty, to tutaj wysadziło, tutaj widzisz, wszystko było?
Ty, a co tam? No, to jest to, a co to taki malutki tam lata? Ty może to jest ten, co był wtedy w budynku, co?
Tak, to jest chyba taki jeden jak ten brat jego, co na początku w tym budynku, chyba będziemy musieli go pokonać, co? Ty dasz sobie z nim radę?
No.
Albo w sumie z łuku możemy też, ja mam jeszcze strzały tutaj.
O, to ja też chcę z łuku go strzelić.
Haha, dostał. Dobra, dawaj.
Czekaj, czekaj, bo w ciebie zaraz strzelę.
No.
Ej, no nie mogę się skupić teraz, żeby go dotknąć.
Wow, pokonałem go i jest następny w ogóle kryształ wypadł.
O, ty!
Dawaj, bierzemy.
No, czekaj, czekaj, czyli mamy 6, czyli mamy 8, czyli zostały tak naprawdę nam jeszcze 2.
Już mamy 8.
Ale słuchaj, co to jest w ogóle za pomieszczenie? Jakaś skrzyneczka w środku jest, ale jest na kod. Nie wiem, czy ty widzisz.
Ty, czekaj, a tutaj są jakieś guziki, widzisz? Patrz, czekaj, tutaj wypadła jakaś kartka, jak kliknąłem.
No.
Tutaj jest tabliczka 1 jakby.
Tak, tak.
Co, zobacz, co to za kartka jest tutaj wypadła.
To poczekaj, wiesz co, bo ja mam tu teraz trochę za dużo rzeczy, muszę sobie troszeczkę porządek zrobić, bo już mi tutaj wszystko się już po prostu miesza. Ja sobie sama wezmę, kliknę i niech mi ona wleci. Dobra.
No.
Jak ją mam, to mam jakiś numerek w ogóle 2 na tej jedynce.
Aha. Słuchaj, no to jak tutaj jest tabliczka 1, no to może to jest pierwsza cyfra tego kodu, nie?
No.
Czyli pierwsza cyfra to jest 2, tak?
Z 2. To pamiętajmy, że to jest dwójka.
Patrz, a tam jest tabliczka 4. Widzisz?
O, to czekaj, to ja kliknę tam, dobra?
Tam. To jest pewnie ostatnia cyfra. Wow, tutaj dobra.
O, czyli to jest 1, czyli pierwsza będzie dwójka, a ostatnia będzie jedynka w takim razie.
Aha, i coś jeszcze pomiędzy. Są jeszcze tutaj dwa guziki.
Tak.
Okej, to czekaj.
To czekaj, tu też kliknę.
Dobra, kliknij.
To ty to masz, czy ja dostałam?
Tutaj jest nad tym budynkiem jest.
Oj, to wiesz co, jeszcze chyba sobie raz muszę, bo o.
Dobra.
To wychodzi na to, że to wtedy jest też 1.
No dobra.
Czyli będzie...
Tutaj było jeden czy tam?
Tutaj było 2 na jedynce, tutaj było 1, a tutaj wychodzi też 2 w takim razie.
A tutaj?
A tutaj już, czekaj, czekaj, o, chyba do ciebie 1.
A to mam jeden. Czyli tylko są tu cyfry 2, 1.
1.
Słuchaj, skoro pierwsza jest 2, tak?
Tak.
Ostatnia jest 1, to albo mamy dwie opcje.
1.
2, słuchaj, 2, 2, 1, 1 albo 2, 1, 2, 1. Dawaj, próbuj.
Dobra, to którą najpierw próbujemy?
No pierw, nie wiem, ja pierwszą na przykład 2, 2, 1, 1, zobacz, czy działa.
2, 2, 1, 1. No nie, nie działa.
Nie działa? A 2, 1, 2, 1, zobacz.
2, 1, 2, 1. Ty, no udało się.
Działa.
Trochę taka łamigłówka to była.
Dawaj.
Czekaj, tu są w ogóle 2, czyli wychodzi na to.
Że...
GPlay, czyli mamy komplet. Czyli teraz musimy się udać po prostu do tej skrzynki i wszystko wsadzić.
No to dawaj, dawaj, lecimy tam, słuchaj. Może po prostu w ogóle... A czekaj, bo w ogóle tutaj widziałem, że drabinki tam były, słuchaj.
Tak?
Dawaj, weź tam drabinki w tej skrzynce tam na górze, wiesz co, są nad tym i przedostaniemy się tutaj po prostu drabinką, wiesz?
No. Tylko wiesz co, bo ja chyba nie wiem, czy ja tam dosięgnę. A nie, dobra, już mam. Tylko to sobie teraz odłożę.
Bo ja tu mam jeszcze drabinki, ale chyba za mało ogólnie.
Tu sobie tak zrobię. Wiecie co, muszę trochę porządek. Ty, a to w ogóle są diamentowe te drabinki, jakbyś chciał wiedzieć.
No, ja mam kolorowe, wiesz co, jeszcze mi zostały.
No to mega.
Tam na początku były, okej, dobra, hop, hop, hop. Tutaj, słuchaj, musimy to... O nie, to są jakieś niezniszczalne ogólnie ten. Dobra, tędy, tędy. I teraz tutaj.
Tędy.
Okej. Ty, słuchaj, ogólnie będzie trudno ci, Lumi, ale mam nadzieję, że sobie jakoś tam poradzisz.
Oj, tego teraz... No, też mam taką nadzieję, ale słuchajcie, w ogóle sobie poradziłam, ja już jestem tutaj w środku i wyjdę sobie może przez ten domek, co myślisz, że uda mi się tędy wyjść?
A ty, jak ty tam wlazłaś, słuchaj?
No bo ja sobie wzięłam po prostu tutaj, tylko ty, słuchaj, aha, to było 7, 8, 7, 8 i haha, pierwsza jestem, poradziłam sobie z tą drabinką i już wyszłam i dałam radę, więc czekam na ciebie i po prostu musimy pójść.
No ja też, ja słuchaj, idę alternatywną drogą, też zaraz będę tutaj na górze. Ja już jestem przy tej skrzyni.
Ale ja byłam pierwsza.
Jak ja przy skrzyni już jestem, a ty gdzie?
No ja tu już przed domkiem dawno jestem.
A ja przy skrzyni, słuchaj.
A, <laughs> ty tamtędy, no dobra, no to czekaj, czekaj. No to w takim bądź razie idę, weź się troszeczkę odsuń, klikam. No i słuchajcie, mamy 8, 9, 10, ty. No i co, no i mamy, no i co, coś może...
No i co? No i chcemy się stąd wydostać, słuchaj, jak mamy się stąd wydostać, co?
Ała, co ty mi zrobiłeś?
Ty, to jest może jakiś troll, no słuchaj, musisz tędy przejść, bo tutaj jest drabinka, okej, dawaj, dasz radę.
No. O, dobra, no poczekaj, zobaczymy.
Ty, bo się zaraz wkurzę, gdzie ten kolorek w ogóle jest, słuchaj, on nas może oszukał teraz, co?
On nas strollował, no nic nawet nie zmieniło na tej wyspie, ani nic, no i...
Weź z nim, kurczę, może pogadaj, Lumi, kurde, nie wiem, zadzwonimy do niego czy coś, dawaj, dzwoń do niego, wykręcaj numer, no dawaj, dzwoń.
No, to ja dzwonię. Dzwonię do niego. Ten.
Halo, tutaj Kolorek, w czym mogę pomóc?
Kolorek, oszukałeś nas. No słuchaj, no mamy tych 10 diamentów tych kolorowych, no i wsadziliśmy do skrzyni, no i co?
Haha. Słuchajcie, strollowałem was tak naprawdę, tutaj tak naprawdę to była podpucha, chciałem tylko zdobyć wszystkie diamenciki i was po prostu wyrolować i mi się udało. <laughs>
Ej, no słuchaj, ale teraz w takim razie jak ja mam się przedostać do domu? No co to ma w ogóle wszystko znaczyć?
A wiesz jak? Tutaj jestem, siemanko, słuchaj, chodź się tutaj nachyl, zobacz, weź się tutaj nachyl, o, i wystarczy, że zrobisz tak i już lecisz do domu, pa!
<gasps> Ty! No, czekaj. No, zobaczymy, no. O nie, no nie.